Witam wszystkich bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie. No niestety tradycyjnie już nie mam, nie mam kiedy brać się za, za nakręcanie filmików. Ostatnio też jeszcze mam <clears throat> małe problemy zdrowotne, dlatego też tak nie za bardzo byłem na czasie, że tak powiem. Ale udało mi się znaleźć chwilkę i mam kilka takich ciekawych tytułów, czy ciekawych, dla mnie ciekawych, kilka gier na konsolę PlayStation, zarówno na jedynkę, jak i na dwójkę. Udało mi się zdobyć e, taką oto grę. Wyścigi samochodowe Killzone. Tylko że najfajniejsze jest to, że oprócz gry Killzone tutaj w środku jest też, są też Gwiezdne Wojny. Też na, na, na PlayStation dwa, także dwie gry w jednym. Tutaj udało mi się jeszcze taką grę znaleźć. Nigdy w nią nie grałem, nie wiem, co to jest i, i nie mam pojęcia. Będę sobie chciał w nią spróbować zagrać. Jest tutaj jeszcze Formuła dziewięćdziesiąt osiem. No i też jakieś wyścigówki, jakiś Total Driving. Też nie wiem, co to za gra. Nigdy w nią nie grałem, także będę chciał sobie w nią zagrać. W tej chwili mam też takie małe remonty. Nie mam dostępnej konsoli PlayStation jeden, ale za to mam konsolę PlayStation dwa i ciekawy jestem, czy gra będzie mi działała na, z PlayStation jeden na tym PlayStation dwa. Można byłoby spróbować. Wezmę, spróbujemy. O, oczywiście te gry mają jeszcze bardzo fajne książeczki w bardzo dobrym stanie. Pudełka nie są zniszczone, także chociaż tyle, że udało się coś fajnego trafić, jeżeli chodzi o takie gry. Ja lubię nawet wyścigi, więc, więc jak najbardziej. Płyta no, na filmie może nie być widać, ale jest w całkiem dobrym stanie i spróbuję włączyć na PlayStation dwa. Powiem szczerze, że nigdy tego nie próbowałem. Czy pójdzie mi gierka z PlayStation jeden. Zaraz zobaczymy. Może się uda.
Zaraz będzie wszystko wiadomo. No, udało się, czyli jest kompatybilna wstecz. Działają gry jak na razie. No jest, jest gra. Nie wiem, nie wiem co to za... Może będą jakieś to fajne wyścigi. Ciężko mi powiedzieć. Zaraz zobaczymy. Niestety też nagrywam nie u siebie w mojej, że tak powiem, świątyni retro, tylko no niestety mam pokój zastępczy. No i obraz coś miga. Oświetlenie nie jest za dobre, więc oj, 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 niewiele widać, ale gra się ładuje. No i działa. Najważniejsze jest to, że działają i że będę mógł sobie pograć w gry z PlayStation jeden na tym oto PlayStation dwa. Tutaj chyba trzeba już wybierać. Tak, tutaj się już wybiera. O, to powiedzmy, że zobaczymy angielski. Po angielsku Total Driving. Nie wiem, czy to dobrze widzicie, pewnie niezbyt dobrze to widać, pewnie się wszystko odbija. No ale gra jest z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Press start. Powiedzmy, że naciśniemy. No i tutaj są do wyboru różne ten. No i dobrze, czyli gierka działa. Jest jak najbardziej, e, e, znaczy działa w sensie takim, że mogę sobie na PlayStation dwa e, pograć w gry na e, PlayStation jeden. No i jeszcze tutaj te dwa tytuły, trzy w zasadzie, które mi nowe doszły. Jeszcze ten Warlords Robot. Dobrze ja to czytam? No, Robot. E, to będzie jakaś chyba, nie wiem co to będzie za gra, nie wiem czy widać, czy się wyzumuje, ale chyba ostrości mi ten sprzęt nie złapie. Światło jest dosyć kiepskie mam tutaj, ale to jest jakaś, jakaś strategia. Natomiast tutaj tak wygląda demo. No i super, no i można, można coś pojeździć, są to wyścigi, nie jest to Formuła jeden, ale całkiem sympatyczny. Czy dźwięk jest? Jest dźwięk, wszystko działa.
To dobrze. Także to by było takim krótkim wprowadzeniem, jeżeli chodzi o te gry, które mi się udało zdobyć. Ja się tutaj przyglądam, jest to całkiem fajna gra, ten Total Drive-In. Tutaj są dosyć fajne lokacje. Jak na lata dziewięćdziesiąte, na koniec lat dziewięćdziesiątych to jest to dość sympatyczne i może gierka być całkiem ciekawa. Spróbuję sobie podłączyć do tej PlayStation dwa kierownicę, tylko mam ją w tej chwili schowaną, muszę się do niej dokopać. No i może być całkiem fajna gra. Widoki są tutaj z różnych perspektyw, można oglądać samochód z góry, z boku, ze środka. Także jest dosyć, dosyć fajne. Prawdopodobnie formuła jeden z dziewięćdziesiątego ósmego, no to będzie podobnie, podobnie będzie wyglądała i podobnie się będzie jeździć, tak samo jak tutaj na tej, na tej grze, tak samo jak i tamta druga formuła, którą mam. Mam jeszcze oczywiście kilka innych gier na PlayStation jeden, jak i na PlayStation dwa, no ale w tej chwili <clears throat> mam je pochowane, bo tam na górze mam w moim sanktuarium, w cudzysłowie, mam tam wszystko pochowane i bo tam sobie zmieniam, będę miał inaczej zrobione, dlatego te wszystkie gry są pochowane. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Ostatnio właśnie tak patrzyłem tak po innych kanałach, jak tam pokazują ludzie sprzęty, no wszystko jest pięknie, wszystko jest fajnie, no ale ja muszę się zadowolić niestety emulatorem. Nie będę kupował, wydawał ciężkich pieniędzy na, na powiedzmy oryginalne takie konsole, czy tam te arcade'y, które, które prezentują, które są prezentowane na niektórych kanałach. No żeby sobie zagrać w grę, no i wydać kilka tysięcy złotych, no to umówmy się szczerze, no nie dam rady czegoś takiego zrobić. Dlatego postanowiłem, że sobie wezmę i sobie e, zainstaluję po prostu emulator różnych gier arcade'owych. Postanowiłem sobie, że do tego, żeby to fajnie wszystko wyglądało, muszę sobie kupić joystick, żebym mógł sobie pograć. No i zainwestowałem Niewielkie pieniądze kupiłem sobie taki Joy. Trzeba go ładnie skonfigurować. To jest joystick na U S B, to jest joystick w miarę współczesny. Nie, nie jest to jakiś zabytkowy Joy. No i spróbuję sobie zagrać w jakieś gry z automatów, które tam jako dzieciak sobie pykałem. Także mam jeszcze taki joystick sobie nabyłem. Miejmy nadzieję, że uda się to wszystko skonfigurować i że będzie to działało. Jest pod Windowsa siedem, pod Windowsa X P, także nie powinno być większych problemów. Udało mi się jeszcze nabyć kilka padów do Sony PlayStation do jedynki, ale nie mam pojęcia, czy one są sprawne. Będę sobie to sprawdzał na tej mojej konsoli na dwójce. Podłączę i zobaczę, no bo jeżeli byłyby sprawne, no to jak najbardziej wiadomo, fajna sprawa, przydadzą się do, do, do grania. Mam dwa oryginalne pady do PlayStation dwa, no ale te by były do PlayStation jeden, ponieważ wykorzystuję sobie do dwójeczki pady, znaczy do jedynki wykorzystuję sobie pady z dwójki i tak dalej. To by było takie tyle, takie krótkie wprowadzenie. Wpadł mi jeszcze ostatnio w ręce klon Pegasusa, ale to jest ten klon klonów. No i mam nadzieję, że, znaczy mam nadzieję, mam już kilka takich różnych wynalazków i chciałem mieć taki właśnie slim jak PlayStation dwa. Nie wiem, musiałbym zobaczyć, zobaczyć do niego, co to jest. Trzeba go będzie rozpakować i mam nadzieję, że będzie to w ogóle działało. No i że będzie podobny do tej konsoli, do tej dwójeczki. Tak wracając do, jeszcze do tych różnych gier arcade'owych, właśnie znalazłem sobie taki Green Beret. W Green Beret się zagrywałem, jak byłem, no powiedzmy w podstawówce, jak były jeszcze te budy takie, no takie ja to nazwałem pakamery, gdzie stało kilka automatów i po prostu grało się na tych, były żetony lub na dwadzieścia złotych w bilonie. No i myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie, jak sobie po prostu podłączę ten joystick i będzie można sobie zagrać na Green Beret, przypomnieć sobie gry, tak jak znalazłem tutaj też Gyrusa, no jest ich cała masa. Nie ma co przedstawiać, no przecież wszyscy wiedzą, wiemy jak, jakie gry są dostępne i w co można pograć i, i, i to po prostu nie ma co tutaj mówić, które gry każdy tutaj Ktoś tam, kto grywał, prawda, na automatach, chodził na te automaty, no to, no to zna te wszystkie gry, jak Pac-Many, jak Green Beret, jak Moon Patrol, bla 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 i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że ten oto joystick jest nowy. Mam nadzieję, że będzie mi się na nim dobrze. Przepraszam Was, ale nie mam, nie mam stojaka. Bo gdzieś mi się też zapomniał stojak na kamerę. No i mam nadzieję, że podłączę takie coś. No i joystick będzie jak najbardziej działał. Będą, ma jeszcze, to bardziej on jest pod jakieś symulacje lotnicze, bo on ma taki tutaj taki pierdzielnik jakiś, no nieważne, w każdym bądź razie ma tam troszkę tych fajerów i mam nadzieję, że będzie można pograć, mm, podłączyć go do tego, po prostu skonfigurować sobie to wszystko fajnie i, i będzie można sobie coś pociupać, e, prawda, e, na tych e, arcade'owych grach. A mam tam kilka, e, że tak powiem, w planie, żeby sobie coś e, pograć. Tak jak to mówiłem, Joy jest na U S B, więc on jest plug and play, więc powinien, powinien się bez problemu zainstalować. Wsadzę to w pudełko i żeby można było sobie pograć właśnie na tych gierkach z dzieciństwa. Także myślę, że, że tutaj nie powinno być żadnych problemów co do, co do właśnie podłączenia tego joysticka i zagrania sobie na tego typu grach. No to cóż mogę powiedzieć. Dziękuję wszystkim za tą uwagę chwilową na ten krótki filmik. Mam nadzieję, że uda się coś w niedługim czasie już w moim, że tak powiem, pokoju retro już coś nagrywać. I mam nadzieję, że uda mi się to wszystko już pokonfigurować, pograć sobie i że <clears throat> będę mógł coś nowego zaprezentować. Na tą chwilę dziękuję wszystkim bardzo za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego filmiku. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.